W 1821 roku w mieście Moskwa urodził się Fiodor Michajłowicz Dostojewski, który zostałby uznany przez wielu za największego pisarza, jakiego znała ludzkość. Wychowany w środowisku klasy średniej, Dostojewski od najmłodszych lat wykazywał silne zainteresowanie literaturą i filozofią. Wstąpił do Wojskowej Szkoły Inżynieryjnej w Petersburgu, ale ostatecznie porzucił karierę, aby całkowicie poświęcić się pisaniu. W 1846 roku opublikował swoją debiutancką powieść Biedni ludzie, otrzymując pochwały zarówno od publiczności, jak i krytyków literackich. Jego życie uległo odwróceniu w 1849 roku, kiedy został aresztowany za udział w grupie rewolucyjnej przeciwstawiającej się reżimowi carskiemu. Skazany na śmierć, miał zmienioną karę w ostatniej chwili na 4 lata w obozie pracy przymusowej na Syberii, po których nastąpiło 6 lat służby wojskowej. To ekstremalne doświadczenie zmieniło jego światopogląd i głęboko wpłynęło na jego twórczość, która zaczęła intensywniej poruszać tematy takie jak cierpienie, wiara, zło, wina, odkupienie i wolność. Kiedy wrócił do Petersburga w 1859 roku, Dostojewski wznowił swoją karierę literacką z pełną siłą, publikując niektóre z najważniejszych dzieł w historii literatury. W 1881 roku, w wieku 59 lat, zmarł w wyniku krwotoku płucnego. Jego spuścizna wykroczyła daleko poza Rosję, wpływając na takie nazwiska jak Nietzsche, Camus, Sartre, Kafka i Freud. Jego książki są znane z głębokiego psychologicznego i egzystencjalnego podejścia do swoich bohaterów, których wewnętrzne konflikty odzwierciedlają dylematy XIX-wiecznej Rosji. Zapraszam Cię do pozostania do końca tego filmu, abyśmy razem zanurzyli się w najgłębszych dylematach ujawnionych przez Dostojewskiego. Ostatecznie być może żaden inny autor nie zrozumiał życia z taką jasnością i odwagą. W jednym ze swoich najbardziej imponujących fragmentów opisuje myśli człowieka, który stojąc przed egzekucją wyobraża sobie życie na wąskiej skale, otoczony przepaściami, ciemnością i samotnością, a mimo to dochodzi do wniosku, że nawet gdyby musiał żyć w tej męczarni na zawsze, byłoby to lepsze niż śmierć. Wystarczyło żyć, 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 nieważne jak, ale po prostu żyć. A jeśli to już wydaje się intensywne, poczekaj do końca, kiedy ujawnimy prawdziwy list, który Dostojewski napisał do swojego brata w dniu, w którym wierzył, że zostanie stracony. Nie można go przeczytać i pozostać takim samym. Dzieło Notatki z podziemia, opublikowane w 1864 roku, jest jednym z najbardziej wpływowych dzieł literatury uniwersalnej. Poprzez nie Dostojewski zanurza się w intensywne badania nad sensem istnienia, wolnością, wiarą i rozumem. Narrator, który pozostaje bezimienny, przedstawia się jako człowiek zgorzkniały, odizolowany od społeczeństwa i od siebie samego, ktoś, kto określa siebie jako złego, chorego i nieprzyjemnego. Ta niepokojąca postać dzieli swoją relację na dwie odrębne części. W pierwszej zagłębia się w sprzeczne refleksje na temat natury ludzkiej, nauki, postępu, cierpienia, miłości i śmierci. W drugiej połowie dzieli się epizodami przeżytymi w młodości, w których doświadczył uczuć upokorzenia, odrzucenia i pogardy ze strony otaczających go ludzi. Jak reaguje na tę sytuację? Czasami ze złością i pragnieniem zemsty, w innych momentach z obojętnością lub nawet współczuciem. Jednym z najpotężniejszych tematów dzieła jest konfrontacja między rozumem a wolnością. Narrator z zaciętością krytykuje ideę, że człowiek działa logicznie, kierując się postępem i dobrem zbiorowym. Dla niego człowiek nie jest kierowany racjonalnością, ale sprzecznymi i kapryśnymi impulsami. Często wybiera cierpienie, wiedząc, że uczyni go to nieszczęśliwym. I właśnie ta zdolność do przeciwstawienia się rozumowi, do potwierdzenia swojej indywidualnej woli mimo wszystko, stanowi według niego prawdziwą ludzką wolność. Tę perspektywę narratora można interpretować jako krytykę procesu modernizacji przeżywanego przez społeczeństwo jego epoki, charakteryzującego się postępem technologii, docenianiem nauki i stopniowym porzucaniem religii. W świecie coraz bardziej racjonalnym i zmechanizowanym czuje się nie na miejscu i dlatego ucieka do podziemia, z dala od norm społecznych i światła, w poszukiwaniu bardziej autentycznego istnienia, nawet jeśli samotnego. Ale ta pozorna buntowniczość ujawnia również inną stronę – ból. Za dumą i niezależnością kryje się człowiek pochłonięty niepokojem, samotnością i głęboką frustracją. Nie znajduje spokoju w swojej wolności, ani radości w swojej woli. W rzeczywistości ten człowiek nie może się spełnić. Nosi w sobie uczucia zazdrości, goryczy i samodeprecjacji. To ktoś, kto nie tylko cierpi, ale nienawidzi siebie, przeczy sobie, karze się i coraz bardziej oddala się od jakiejkolwiek możliwości prawdziwego połączenia z innymi lub z samym sobą. Błądząc bez celu, zagubiony między tym, czego pragnie, a tym, co odrzuca, reprezentuje ponury portret współczesnego człowieka. Dostojewski oferuje nam w ten sposób wierny portret kryzysu egzystencjalnego, który charakteryzuje tego nowego człowieka w obliczu świata, w którym Bóg wydaje się nieobecny, gdzie wartości się rozpuszczają i gdzie każda jednostka musi samodzielnie budować znaczenie własnego życia.
Świat, który oferuje wolność nigdy wcześniej niedoświadczoną, wymaga również poziomu odpowiedzialności nigdy wcześniej niewyobrażonego. Świat, który rzuca człowiekowi wyzwanie stworzenia własnej moralności, własnego celu, ale który również eksponuje jego kruchość, jego granice i jego nieistotność w obliczu przepaści istnienia. I wtedy pojawia się dylemat. Jak żyć autentycznie w tym rozdrobnionym wszechświecie? Jak nadać sens pustce? Dostojewski nie dostarcza gotowych odpowiedzi. Woli prowadzić nas przez podróż introspekcji, gdzie każdy jest wyzwany do budowania, błądzenia, szukania i przekształcania się na tej drodze. Dostojewski uczy nas poprzez swoje dzieła, że sens życia nie jest czymś podanym na tacy. Jest owocem wyborów, doświadczeń i sposobu, w jaki stawiamy czoła każdej chwili. Pokazuje, że ten sens jest budowany, a nie znajdowany. I że zmienia się, odnawia, przekształca w miarę jak żyjemy. Ponadto przypomina nam, że poszukiwanie znaczenia nie jest samotną misją. To, co naprawdę nadaje sens istnieniu, to to, co możemy dzielić, przekształcać w więzi, we współczucie, w człowieczeństwo. Życie jest zatem zbiorowe. Nikt nie zbawia się sam. Dostojewski idzie dalej. Pokazuje, że istota życia nie tkwi w osiągnięciach materialnych, ale w wymiarze duchowym. To w wierze, w przezwyciężaniu cierpienia, w miłosnym oddaniu i w dialogu z niewidzialnym człowiek się wznosi. Prawdziwe światło jest na powierzchni, a nie w izolacji podziemia. Tak jak nikt nie porzuca dobrego filmu tylko dlatego, że wie, że się skończy, tak nie powinniśmy rezygnować z życia tylko dlatego, że jest skończone. Sens tkwi w drodze, w procesie. I być może tylko ten, kto jest gotów przekroczyć własny ból, znajdzie prawdziwą wolność. Wolność absolutna dla Dostojewskiego to ta, która wymaga skrajnej odwagi, odwagi przekroczenia własnego istnienia. Tajemnica życia dla niego jest zarezerwowana dla tych, którzy ośmielają się. Poza tą odwagą wszystko jest ograniczeniem. Wewnątrz niej mieszka boskość. Zbrodnia i kara, opublikowana w 1866 roku, jest prawdopodobnie jego najbardziej znanym dziełem i w nim ta złożoność wolności jest obnażona. Historia Raskolnikowa, byłego studenta, który popełnia podwójne morderstwo, aby przetestować swoją teorię, że wyższe osoby są ponad powszechną moralnością, stała się kamieniem milowym w światowej literaturze. Po popełnieniu zbrodni Raskolnikow pogrąża się w spirali winy, strachu i paranoi. Choć próbował usprawiedliwić swoje czyny poglądem filozoficznym, który upoważniał niezwykłych do łamania zasad, rzeczywistość uderza go przytłaczająco. Wyrzuty sumienia pochłaniają go, a presja śledztwa policyjnego tylko pogarsza jego udrękę. Wielkie pytanie, które Dostojewski podnosi tą narracją, brzmi: Jak daleko sięga wolność istoty ludzkiej? Czy możemy swobodnie decydować o naszych czynach, ignorując konsekwencje moralne i społeczne? Raskolnikow próbuje udowodnić, że tak, ale jego cierpienie zaprzecza jego tezie. Wierzy on, że istnieją dwa typy ludzi – zwykli i wyjątkowi. Zwykli ludzie to ci, którzy przestrzegają zasad, żyją w ramach ustalonej moralności, prowadzą konformistyczną i ograniczoną egzystencję. Z kolei niezwykłe istoty, według jego poglądu, to te zdolne do przełamywania barier, tworzenia nowych praw, zmieniania świata, nawet jeśli muszą w tym celu popełniać brutalne czyny. Ci, według niego, mieliby specjalną misję. Raskolnikow widzi siebie należącego do tej drugiej kategorii. Porównuje się do postaci takich jak Napoleon, który podbił świat krwią i ambicją. Dla niego popełnione morderstwo byłoby jedynie niezbędnym krokiem w kierunku większego dobra. Chciał być czymś więcej niż człowiekiem. Pragnął być siłą transformującą ludzkość. Jednak doświadczając konsekwencji zbrodni, jego wspaniała idea się rozpada. Okazuje się niezdolny do emocjonalnego udźwignięcia ciężaru tego, co zrobił. Sumienie go prześladuje, wina nie daje mu wytchnienia. Wolność, którą uważał, że osiągnął, okazuje się więzieniem. Więzieniem wewnętrznym, psychologicznym, moralnym. Również w tym scenariuszu spotyka Sonię, młodą prostytutkę, która nawet wśród nędzy zachowuje wiarę, empatię i dobroć. Staje się ona kluczem do transformacji Raskolnikowa. Nie osądza go, ale go akceptuje. Nie potępia go, ale go prowadzi. Poprzez nią zaczyna dostrzegać drogę do skruchy. To Sonia przekonuje go, by się poddał. To ona towarzyszy mu na Syberii. To ona po cichu pomaga Raskolnikowowi odnaleźć iskrę sensu w jego istnieniu, budząc w nim zdolność do kochania, przebaczania i przede wszystkim akceptowania własnej ludzkiej kondycji. W Zbrodni i karze Dostojewski przedstawia nam głęboko złożoną wizję wolności. Pokazuje, że nie jest to pojęcie absolutne czy nieograniczone, ale coś przenikniętego wpływami wewnętrznymi i zewnętrznymi, takimi jak wartości, przekonania, emocje i sumienie. Wolność tutaj nie polega na robieniu tego, co się chce. To wybieranie z odpowiedzialnością, radzenie sobie z konsekwencjami i często uznawanie własnych ograniczeń. Powieść skłania nas również do refleksji nad kontrastami między wiarą a rozumem, dobrem a złem, winą a odkupieniem. W każdym dylemacie przeżywanym przez Raskolnikowa jest portret człowieka podzielonego, w stanie wojny z samym sobą. Autor zaprasza nas do zastanowienia się nad tym, co naprawdę czyni nas wolnymi i co paradoksalnie czyni nas niewolnikami. Kiedyś Dostojewski napisał, że porównywanie ludzkiego okrucieństwa do okrucieństwa bestii było w rzeczywistości obrazą dla zwierząt. Tygrys zabija instynktownie, by przetrwać. I to wystarczy. Z kolei człowiek jest zdolny do wymyślania niewyobrażalnych tortur, do przedłużania bólu poza to, co konieczne, tylko dla perwersyjnej przyjemności zadawania cierpienia. Ta moralna przepaść, według autora, to miejsce, w którym tkwi prawdziwa tragedia ludzkości. Posuwając się w jego trajektorii, dochodzimy do jednego z jego najbogatszych i najgęstszych dzieł, Bracia Karamazow, opublikowanego w 1880 roku. Powieść buduje się wokół rodziny w stanie rozpadu. Rozwiązły ojciec i jego czterej synowie, Dymitr, Iwan, Alosza i Smerdiakow. Morderstwo ojca staje się centrum fabuły, ale to, co naprawdę interesuje Dostojewskiego, to moralne, duchowe i egzystencjalne reperkusje tego czynu. Każda postać ucieleśnia inny sposób postrzegania świata i w ten sposób autor buduje prawdziwe laboratorium ludzkiej duszy. Jest konflikt między wiarą a rozumem, między instynktem a moralnością, między nihilizmem a nadzieją. Dostojewski nie podaje odpowiedzi, ale przedstawia różne ścieżki, każda ze swoimi sprzecznościami, prawdami i upadkami. Dymitr, najstarszy, jest impulsywny i namiętny. Żyje zmysłami, emocjami, pasjami. Jest jednocześnie hojny i destrukcyjny, gwałtowny i skruszony. Jego konflikt z ojcem i wina, którą nosi, plasują go jako jednego z głównych podejrzanych o zbrodnię. Jednak jego poszukiwanie przebaczenia i odkupienia przybliża go do człowieka, którego wszyscy rozpoznajemy w sobie. Iwan, intelektualista rodziny, reprezentuje sceptycyzm, wątpliwość, rozum doprowadzony do granic. To za jego pośrednictwem Dostojewski formułuje niektóre z najbardziej prowokacyjnych pytań filozoficznych o Bogu, moralności i wolności. Iwan kwestionuje wszystko i w swoim poszukiwaniu prawdy zostaje uwikłany w sprzeczności, które doprowadzają go na skraj szaleństwa. Nie zabija, ale podżega, wpływa, popycha. A to dla Dostojewskiego też jest formą winy. Alosza, najmłodszy z braci, podąża drogą wiary i współczucia. Jest mnichem kierowanym pokorą i miłosierdziem, a jego obecność w powieści reprezentuje duchowość w jej najczystszej formie. Alosza nie zaprzecza cierpieniu świata, ale wierzy, że miłość jest jedyną możliwą odpowiedzią na ból. Pośród chaosu rodziny próbuje być ogniwem pojednania, nawet wiedząc, że może ponieść porażkę. Smerdiakow, nieślubny syn, jest przeciwieństwem Aloszy. Zimny, manipulujący, zawiedziony, ucieleśnia cichą przewrotność działającą w cieniu. To on wykonuje zabójstwo ojca, ale jego wina rozmywa się między wierszami, ponieważ działa na podstawie idei Iwana. Smerdiakow jest produktem społeczeństwa, w którym wartości zostały skorodowane i gdzie nienawiść może się maskować jako inteligencja. Te cztery postacie, każda ze swoim światopoglądem, ucieleśniają walkę między światłem a ciemnością, która istnieje w każdym z nas. Dostojewski nie opowiada się po żadnej stronie. Po prostu eksponuje, obnaża, zaprasza do refleksji.
Dobro i zło dla niego nie są sztywnymi pojęciami. Są siłami w ciągłym ruchu, które przecinają się, mieszają się i współzamieszkują ludzkie serce. Zamiast przedstawiać ostateczne odpowiedzi, zmusza nas do pytania, jak działać, jak wybierać, jak żyć z przeciwieństwami, które mieszkają w nas. Dobro i zło nie pochodzą z zewnątrz, pochodzą z naszych decyzji, z naszych pragnień, z naszych sprzeczności. I to właśnie czyni ludzkie doświadczenie tak głęboko tragicznym i jednocześnie tak pięknym. Na zakończenie zostawiam fragment jednego z najbardziej poruszających listów napisanych przez Dostojewskiego, wysłanego do brata w dniu, w którym wierzył, że zostanie stracony. W nim, z zadziwiającym spokojem, opisuje moment, w którym został zaprowadzony na plac broni wraz z innymi skazańcami, aby usłyszeć wyrok śmierci. Dziś, 22 grudnia, zostaliśmy zaprowadzeni na plac broni pułku Siemionowskiego. Tam odczytano nam wszystkim wyrok śmierci. Dano nam krzyż do pocałowania i przygotowano nasze stroje na śmierć. Następnie przywiązano trzech do słupów w celu wykonania wyroku. Wzywali po trzech, stałem więc w drugim rzędzie. Do egzekucji pozostała mi zaledwie minuta życia i przypomniałem sobie o tobie, mój bracie, o nas trzech. W ostatniej minucie ty, tylko ty byłeś w moich myślach. I dopiero wtedy dowiedziałem się, jak bardzo cię kocham, mój drogi bracie. Miałem czas, aby objąć także Plechejewa i Durowa, którzy stali obok, i pożegnać się z nimi. W końcu zabrzmiał sygnał, kazali wrócić tym, którzy byli przywiązani do słupów, i odczytali nam, że jego cesarska mość daje nam życie. Następnie odczytano prawdziwe wyroki. Bracie, nie upadałem na duchu, ani nie popadałem w przygnębienie. Życie jest życiem gdziekolwiek. Życie jest w nas samych, a nie na zewnątrz. Obok mnie będą ludzie i będę jednym z nich i tak pozostanę na zawsze. Jakiekolwiek byłyby nieszczęścia, bez tracenia odwagi, ani popadania w przygnębienie. Na tym polega życie. Na tym polega jego cel, byłem tego świadomy. Ta idea zakorzeniła się we mnie. Tak, to prawda. Ta głowa, która tworzyła, która żyła najwyższym życiem sztuki, która była świadoma, przyzwyczajona do wyższych wymagań ducha. Ta głowa już została odcięta od mojej szyi. Pozostały pamięć i obrazy stworzone, ale jeszcze nie zrealizowane przeze mnie. One będą mnie ranić, to prawda. Ale we mnie pozostały serce i ci z krwi i ciała, którzy mogą kochać, cierpieć, współczuć i pamiętać. I to jest życie pomimo wszystko. Bracie, żegnaj. Nie martw się o mnie. Nigdy w życiu tak obfite i zdrowe zapasy życia duchowego nie kipiały we mnie jak w tej chwili. Ale czy ciało wytrzyma? Nie wiem. Mój Boże, ile przeżywających obrazów stworzonych przeze mnie umrze, zgaśnie, gdybym przelał swoją krew jako truciznę. Tak, jeśli nie będę mógł pisać, umrę.
W mojej duszy nie ma wiary ani gniewu. Chciałbym bardzo kochać i objąć choć kogoś z ludzi w tej chwili. To jest rozkosz. Doświadczyłem jej dziś, żegnając się z moimi bliskimi w obliczu śmierci. Kiedy patrzę w przeszłość, rozumiem, ile czasu straciłem, bracie, ile straciłem przez pomyłki, przez błędy, w bezczynności, w nieumiejętności życia. Jak nie doceniałem go. Ile razy zgrzeszyłem przeciwko mojemu sercu i mojej duszy. Moje serce zaczyna krwawić. Życie jest darem. Życie jest szczęściem. Każda minuta mogłaby być wiecznością szczęścia.